Czułam, jak drżą mi dłonie, gdy próbowałam zawiązać fartuch. 67 lat życia, a teraz wszystko, co zbudowałam, mogło zniknąć w mgnieniu oka. Spoglądałam przez okno mojego mieszkania na osiedlu Żoliborz w Warszawie. Jesień powoli wkraczała do miasta, barwiąc liście drzew na złoto i czerwień. Kiedyś kochałam tę porę roku. Teraz jednak każdy spadający liść przypominał mi o tym, jak kruche jest życie, które zbudowałam. Me imię to Helena Kowalska. Przez 40 lat pracowałam jako nauczycielka matematyki w liceum, a po przejściu na emeryturę otworzyłam małą piekarnię w parterowej części kamienicy, którą odziedziczyłam po rodzicach. To miejsce stało się moim drugim domem. Zapach świeżego chleba i ciast zawsze dawał mi poczucie spełnienia, którego nie zaznałam nigdzie indziej. Mój mąż, Tadeusz, zmarł 5 lat temu. Rak płuc zabrał go zbyt szybko. Zostałam sama z synem Markiem, jego żoną Anną i ich córką Zosią. Marek jest dobrym człowiekiem, ale Anna... Cóż, od samego początku wiedziałam, że coś z nią jest nie tak. Gdy tylko Tadeusz odszedł, zaczęła naciskać na sprzedaż kamienicy i mojej piekarni. To stary budynek, mamo. Wymaga remontów, pieniądze ze sprzedaży zapewnią ci spokojną starość. Zawsze mówiła to samo, z tym swoim sztucznym uśmiechem. Ale ja kochałam to miejsce. Każda pęknięta kafelka, każda skrzypiąca deska podłogowa opowiadała historię mojego życia. Jak mogłabym to sprzedać? Poza tym piekarnia wciąż przynosiła zyski. Niewielkie, ale wystarczające, bym mogła żyć godnie i odkładać dla Zosi na studia. Tego dnia wszystko się zmieniło. Wracałam wcześniej z zakupów, gdy usłyszałam głosy dochodzące z mojego mieszkania. Drzwi były uchylone. Stanęłam jak wryta, gdy usłyszałam głos Anny. To śmierdzi, powiedziała z odrazą, wyrzucając moje ubrania do dużego czarnego worka na śmieci. Całe to mieszkanie cuchnie starością. Kiedy ona wreszcie zrozumie, że powinna się stąd wyprowadzić? Ten budynek jest wart fortunę, a ona upiera się przy tej swojej piekarni. To przecież śmieszne w jej wieku. Serce waliło mi jak młot. Czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Dlaczego Anna grzebała w moich rzeczach? Co ona właściwie robiła w moim mieszkaniu pod moją nieobecność? Nie powinieneś był jej dawać klucza do kamienicy, kontynuowała Anna, zwracając się do kogoś, kogo nie widziałam.
Jak długo jeszcze będziemy czekać? Rozmawiałam z agentem nieruchomości. Ta kamienica w tej lokalizacji z potencjałem na luksusowe apartamenty to złoty interes. Możemy dostać co najmniej 4 miliony złotych. Marku, 4 miliony. Pomyśl, co moglibyśmy z tym zrobić. Zamarłam. Marek był tam z nią? Mój własny syn planował za moimi plecami sprzedaż domu, który był w mojej rodzinie od pokoleń? Anna, przestań, usłyszałam głos Marka. Brzmiał słabo, niepewnie. To dom mojej matki. Nie możemy jej do niczego zmuszać. Och, daj spokój, prychnęła Anna. Twoja matka ma już swoje lata. Potrzebuje opieki, a nie zajmowania się piekarnią. Moglibyśmy ją umieścić w dobrym domu opieki. Część pieniędzy przeznaczylibyśmy na to. Byłaby pod profesjonalną opieką. Dom opieki? Marek zabrzmiał niepewnie. Ona nigdy się na to nie zgodzi. Nie musi się zgadzać, odpowiedziała lodowato Anna. Pamiętasz, co powiedział doktor Nowak? Twoja matka ma początki demencji. Może nie jest to jeszcze oficjalna diagnoza, ale wystarczy, żebyśmy mogli wystąpić o ubezwłasnowolnienie. Wtedy ty, jako jej jedyny syn, przejmiesz kontrolę nad jej majątkiem. To dla jej dobra, Marku. Czułam, jak nogi się pode mną uginają. Demencja? Jaka demencja? Byłam u lekarza miesiąc temu i nic mi nie powiedział o demencji. Co oni knuli za moimi plecami? Nie wiem, Anna. Marek wciąż się wahał. To wydaje się niewłaściwe. Co jest niewłaściwego w zapewnieniu twojej matce godnej starości? Anna podniosła głos. Ona sama nie jest w stanie o siebie zadbać. Widziałeś, jak ostatnio prowadzi tę piekarnię? Rachunki się nie zgadzają, klienci narzekają. To kwestia czasu, zanim wpędzi się w kłopoty. A ten budynek wymaga generalnego remontu. Skąd ona weźmie na to pieniądze? Odziedziczyliśmy ten bałagan po twoim ojcu, teraz musimy to naprawić. Poczułam, jak wzbiera we mnie furia. Jak śmie tak mówić o Tadeuszu, o moim ukochanym mężu, który pracował całe życie, by zapewnić nam dach nad głową? Jak śmie kwestionować moje zdolności do prowadzenia piekarni, którą z sukcesem zarządzałam od ponad 10 lat? Zrobiłam krok do przodu, gotowa wejść i skonfrontować się z nimi, gdy usłyszałam kolejne słowa Anny. Zresztą już wszystko załatwiłam. Doktor Nowak zgodzi się wystawić odpowiednie zaświadczenie. Mój kuzyn Piotr jest prawnikiem, pomoże nam z formalnościami. Za miesiąc możemy mieć to wszystko za sobą i wreszcie zacząć żyć tak, jak na to zasługujemy. Załatwiłaś to za moimi plecami? Marek brzmiał na zszokowanego. Anna to moja matka. I to właśnie dlatego musisz o nią zadbać. Anna niemal krzyczała.
Ona nie jest już w stanie podejmować racjonalnych decyzji. Ta piekarnia to sentyment, nic więcej. Nie przynosi wystarczających dochodów, a utrzymanie tego budynku kosztuje fortunę. Pomyśl o Zosi, o jej przyszłości. Te pieniądze mogłyby zapewnić jej najlepsze studia, mieszkanie, start w dorosłe życie. Czego jeszcze potrzebujesz, żeby zrozumieć, że to jedyne rozsądne rozwiązanie? Nie mogłam tego dłużej słuchać. Cofnęłam się cicho i wyszłam z budynku. Łzy spływały mi po policzkach, gdy szłam ulicą bez celu. Mój własny syn i jego żona knuli, jak mnie ubezwłasnowolnić i zamknąć w domu opieki, by przejąć moją kamienicę. Dom, w którym się urodziłam, dorastałam, w którym urodził się mój syn. Miejsce pełne wspomnień, miłości i historii naszej rodziny. Usiadłam na ławce w pobliskim parku, próbując uspokoić drżące dłonie. Co miałam teraz zrobić? Komu mogłam zaufać? Wiedziałam jedno, nie poddam się bez walki. Ta kamienica to nie tylko mury i dach, to moje dziedzictwo, moja historia, moja przyszłość. I nie pozwolę, by Anna mi to odebrała. Z determinacją wstałam z ławki. Nie byłam bezradną staruszką, za jaką mnie uważała. Byłam Heleną Kowalską, córką Jakuba i Marii, żoną Tadeusza, matką Marka i babcią Zosi. Przetrwałam śmierć męża, budowę biznesu od podstaw, niezliczone trudności. Przetrwam i to. Z nową siłą ruszyłam w kierunku kancelarii adwokackiej, którą znałam z polecenia. Czas pokazać Annie, że ze mną nie można igrać. Kancelaria mieściła się w odrestaurowanej kamienicy przy ulicy Mokotowskiej. Eleganckie, ale nie przytłaczające wnętrze przyjemnie kontrastowało z moim rozedrganym stanem ducha. Recepcjonistka, młoda kobieta o ciepłym uśmiechu, poprosiła mnie o chwilę cierpliwości. Pani mecenas Wójcik jest teraz na spotkaniu, ale powinna być wolna za około 15 minut. Czy mogę w czymś pomóc? Poczekam, odpowiedziałam, siadając na wygodnej kanapie w poczekalni. Czekając, analizowałam w głowie każde słowo, które usłyszałam w mieszkaniu. Anna mówiła o doktorze Nowaku. To musiał być młody lekarz, którego widziałam miesiąc temu na rutynowej kontroli. Rzeczywiście zadawał mi dziwne pytania, prosił o powtórzenie pewnych słów, pytał o datę. Myślałam, że to standardowa procedura dla pacjentów w moim wieku. A tymczasem on współpracował z Anną, ale jakim cudem? Przecież obowiązuje go tajemnica lekarska. Pani Kowalska? Z zamyślenia wyrwał mnie głos. Jestem Agnieszka Wójcik. Proszę za mną. Mecenas Wójcik okazała się kobietą w średnim wieku, o przenikliwym spojrzeniu i profesjonalnym, ale ciepłym podejściu. Gdy opowiedziałam jej o wszystkim, co usłyszałam, Jej twarz wyrażała coraz większe oburzenie. To, co pani opisuje, to próba oszustwa i nadużycia prawa, powiedziała w końcu. Ubezwłasnowolnienie to poważna sprawa, która wymaga solidnych podstaw medycznych i prawnych. Nie można tego zrobić na podstawie jednej wątpliwej opinii lekarskiej, zwłaszcza jeśli została uzyskana w nieuczciwy sposób. Co powinnam zrobić? Zapytałam, czując, jak nadzieja powoli we mnie wzbiera. Po pierwsze, zalecam pani natychmiastowe udanie się na niezależne badania neurologiczne i psychiatryczne. Potrzebujemy oficjalnego potwierdzenia, że jest pani w pełni władz umysłowych. Po drugie, musimy zabezpieczyć pani majątek. Sugeruję ustanowienie notarialnego zakazu sprzedaży nieruchomości bez pani zgody. Po trzecie, złożymy zawiadomienie do Izby Lekarskiej o możliwym naruszeniu etyki zawodowej przez doktora Nowaka. Słuchałam uważnie, robiąc notatki. Pani mecenas mówiła dalej. Musimy również być przygotowani na to, że pani synowa i syn mogą podjąć próbę ubezwłasnowolnienia. W takim przypadku będziemy walczyć w sądzie. Na szczęście prawo stoi po pani stronie, o ile faktycznie jest pani w pełni zdolna do samodzielnego funkcjonowania, a wszystko wskazuje na to, że tak jest. Ile to będzie kosztować? Zapytałam, myśląc o swoich skromnych oszczędnościach. Nie martwi się pani o to teraz, odpowiedziała łagodnie. Możemy ustalić plan płatności. Najważniejsze, żeby działać szybko. Gdy wychodziłam z kancelarii 2 godziny później, czułam się silniejsza. Miałam plan działania, profesjonalne wsparcie i determinację, by walczyć o swoje prawa. Anna chciała wojny? Dostanie ją. Przez kolejne dni działałam metodycznie. Najpierw wizyta u renomowanego neurologa, profesora Kowalczyka, który po serii badań stwierdził jednoznacznie: Pani Helena jest w doskonałej kondycji psychicznej jak na swój wiek. Nie widzę żadnych oznak demencji czy innych zaburzeń poznawczych. Wręcz przeciwnie. Pani pamięć i funkcje kognitywne są na poziomie osoby o wiele młodszej. Następnie notariusz, który pomógł mi zabezpieczyć kamienicę przed sprzedażą bez mojej zgody. Potem wizyta w izbie lekarskiej, gdzie złożyłam oficjalną skargę na doktora Nowaka. W międzyczasie udawałam, że nic się nie stało. Kiedy Marek i Anna odwiedzali mnie, uśmiechałam się, przygotowywałam obiad, pytałam o Zosię. Anna wydawała się zadowolona, pewna swojego zwycięstwa. Nie wiedziała, że zbierałam dowody przeciwko niej. Prawdziwy przełom nastąpił, gdy zwierzyłam się mojej wieloletniej przyjaciółce Krystynie, która pracowała jako pielęgniarka w przychodni, gdzie przyjmował doktor Nowak. Helena, to nie pierwszy taki przypadek, powiedziała mi podczas jednego z naszych spotkań.
Słyszałam plotki o doktorze Nowaku. Podobno współpracuje z kilkoma prawnikami, wystawiając fałszywe diagnozy za odpowiednią opłatą. Głównie chodzi o sprawy spadkowe i nieruchomości. Masz jakieś dowody? Zapytałam, czując, jak serce przyspiesza mi z ekscytacji. Nie bezpośrednio, ale znam kogoś, kto mógłby pomóc. Moja bratanica Magda pracuje w administracji przychodni. Ma dostęp do dokumentacji, korespondencji. Może mogłaby coś znaleźć. Następnego dnia Krystyna zadzwoniła do mnie podekscytowana. Helena, Magda znalazła e-maile. Doktor Nowak korespondował z Anną. Mamy dowody na ich zmowę. Z tymi dowodami mecenas Wójcik złożyła zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Sprawa nabrała tempa. Prokurator wszczął śledztwo przeciwko doktorowi Nowakowi i Annie. Nadszedł dzień konfrontacji. Siedziałam w swoim mieszkaniu, czekając na przybycie Marka i Anny. Zaprosiłam ich na niedzielny obiad, jak co tydzień. Tym razem jednak miał być inny. Punktualnie o 13:00 rozległ się dzwonek do drzwi. Otworzyłam, witając się z Markiem, Anną i małą Zosią, która natychmiast pobiegła do swojego kącika z zabawkami w moim salonie. Coś wspaniale pachnie, mamo, powiedział Marek, całując mnie w policzek. Zrobiłam twoją ulubioną kaczkę z jabłkami, odpowiedziałam z uśmiechem. Anna podała mi bukiet kwiatów. Na jej twarzy gościł ten sam fałszywy uśmiech, który tak dobrze znałam. Wyglądasz dziś wyjątkowo promiennie, mamo, powiedziała, akcentując ostatnie słowo z ledwo wyczuwalną ironią. Czuję się świetnie, odpowiedziałam, prowadząc ich do jadalni. Właściwie to ostatnio miałam pełne badania. Lekarz powiedział, że jestem w doskonałej formie. Anna zamarła na ułamek sekundy, ale szybko się opanowała. To wspaniale, mamo. Zawsze powtarzam Markowi, jak ważna jest profilaktyka w twoim wieku. Usiedliśmy do stołu. Zosia jadła w pokoju przed telewizorem, co dało nam przestrzeń do rozmowy. Podałam zupę, potem drugie danie. Rozmawialiśmy o błahostkach. Pogodzie, szkole Zosi, pracy Marka. W końcu, gdy podałam deser, szarlotkę z lodami, postanowiłam przejść do sedna. Wiecie, miałam ostatnio ciekawe spotkanie, zaczęłam niewinnie. Odwiedził mnie prokurator Dąbrowski. Marek zakrztusił się kawą, a Anna zbladła. Prokurator? Zapytał Marek drżącym głosem. Dlaczego? Och, to długa historia, westchnęłam, nakładając sobie kawałek szarlotki. Chodziło o pewne oszustwo. Wyobraźcie sobie, że ktoś próbował mnie ubezwłasnowolnić na podstawie fałszywej diagnozy lekarskiej, by przejąć moją kamienicę. Zapadła cisza. Anna siedziała nieruchomo, jej oczy rozszerzone ze strachu.
Marek wyglądał na zdezorientowanego. Ale jak to? Kto? Wyjąkał w końcu. Spojrzałam prosto na Annę. Ciekawe, prawda? Okazuje się, że doktor Nowak, ten młody lekarz, którego tak polecałaś, Anno, ma na swoim koncie kilka podobnych przypadków. Wystawia fałszywe diagnozy demencji na zlecenie. Za odpowiednią opłatą. Oczywiście. Anna zerwała się z miejsca, przewracając krzesło. To jakieś bzdury, krzyknęła. Marek, nie słuchaj jej. Ona próbuje nas poróżnić. Naprawdę? Zapytałam spokojnie, wyciągając z kieszeni fartucha kopertę. A co powiesz na te e-maile między tobą a doktorem Nowakiem? Te, w których omawiacie, jak sfałszować moją diagnozę? Marek powoli wziął kopertę, którą mu podałam. Jego ręce drżały, gdy przeglądał wydruki. Anno, co to jest? Zapytał głosem, który ledwo poznawałam. Co ty zrobiłaś? To wszystko dla nas, Marku. Anna brzmiała histerycznie. Pomyśl o Zosi, o naszej przyszłości. Ta stara rudera jest warta fortunę, a ona po prostu się przy niej upiera. To niedorzeczne. Kto w jej wieku prowadzi piekarnię? Kto odmawia sobie komfortu, który mógłby mieć? Marek wyglądał, jakby go spoliczkowała. Chciałaś ubezwłasnowolnić moją matkę? Zamknąć ją w domu opieki wbrew jej woli? Anno, jak mogłaś? Och, przestań z tym moralizowaniem, warknęła Anna. Dobrze wiedziałeś, o co chodzi. Może nie znałeś szczegółów, ale cel był jasny. Sprzedać ten budynek, póki jeszcze ma wartość. Myślisz, że nie widziałam, jak przeglądałeś oferty domów opieki w internecie? Teraz to ja byłam zszokowana. Spojrzałam na syna, który spuścił wzrok. Marku? Zapytałam cicho. To prawda? Mamo, to nie tak. Zaczął, ale jego głos załamał się. Ja tylko sprawdzałam opcje na przyszłość. Nie planowałem niczego za twoimi plecami, przysięgam. Anna prychnęła pogardliwie. Oczywiście, że nie. Ty nigdy niczego nie planujesz. Marku, zawsze czekasz, aż ktoś inny podejmie decyzję za ciebie? Tchórz! Marek wstał gwałtownie. Dość! Krzyknął. Nie będziesz mnie obrażać w domu mojej matki. Nie po tym, co zrobiłaś. Anna złapała swoją torebkę. Świetnie! Zostawiście sobie tę waszą starą ruderę. Zobaczymy, jak sobie poradzicie. Gdy zacznie się walić. Ruszyła do wyjścia, ale zatrzymała się w drzwiach. Zosiu, zbieraj się, wychodzimy. Mała Zosia wbiegła do pokoju zdezorientowana. Ale babciu, jeszcze nie zjadłam deseru. Teraz! Wrzasnęła Anna, chwytając dziewczynkę za rękę. Marek zareagował błyskawicznie, stając między nimi.
Zostaw ją, powiedział cicho, ale stanowczo. Zosia zostaje ze mną. Anna spojrzała na niego z niedowierzaniem. Co ty wygadujesz? To, co słyszysz. Zosia zostaje ze mną. Ty możesz iść, gdzie chcesz. Ale moja córka zostaje tutaj. Oszalałeś? Myślisz, że pozwolę ci zabrać mi dziecko? Nie zabieram ci dziecka. Anno, daję ci wybór. Możesz zostać i wspólnie przedyskutujemy, co dalej. Albo możesz wyjść, ale sama. Anna stała przez chwilę, jakby nie dowierzając temu, co słyszy. Potem jej twarz wykrzywił grymas furii. Pożałujesz tego, Marku. Oboje pożałujecie. Syknęła, po czym wybiegła z mieszkania, trzaskając drzwiami. Zosia zaczęła płakać, przerażona kłótnią. Marek przytulił ją, szepcząc uspokajające słowa. Ja siedziałam nieruchomo, próbując przetworzyć to, co się właśnie stało. Mamo! Marek w końcu zwrócił się do mnie, wciąż trzymając Zosię. Przepraszam, tak bardzo przepraszam. Nie wiedziałem. Nie zdawałem sobie sprawy. Patrzyłam na mojego syna, widząc w nim znowu małego chłopca, który przychodzi do mnie ze swoimi problemami. Wstałam i objęłam ich oboje. Wiem, synku, wiem. Tamtego wieczoru Marek i Zosia zostali u mnie. Ułożyłam wnuczkę do snu w pokoju, który kiedyś należał do jej ojca. Potem usiedliśmy z Markiem w kuchni przy herbacie. Co teraz? Zapytał, wyglądając na zagubionego. Teraz? Powtórzyłam. Teraz musimy się zmierzyć z konsekwencjami. Prokurator prowadzi śledztwo przeciwko Annie i doktorowi Nowakowi. Będą przesłuchania, może proces. Ty też będziesz musiał złożyć zeznania. Marek pokiwał głową. Zrobię, co trzeba. A co z Anną? Z waszym małżeństwem? Zapadła długa cisza. Nie wiem, przyznał w końcu. Nie wiem, czy po czymś takim można wrócić do normalności. Czy powinienem... To twoja decyzja, Marku, powiedziałam łagodnie. Nikt nie może jej podjąć za ciebie. Ale pamiętaj, że chodzi nie tylko o ciebie, ale też o Zosię. Wiem, westchnął ciężko. Dlatego to takie trudne. Tej nocy długo nie mogłam zasnąć. Mimo bólu i rozczarowania czułam też dziwną ulgę. Prawda wyszła na jaw. Już nie musiałam udawać, że nie wiem o planach Anny. Nie musiałam się bać, że pewnego dnia ktoś zapuka do moich drzwi z nakazem sądowym. Myślałam też o Marku śpiącym w swoim dawnym pokoju i o Zosi, tak niewinnej w tym wszystkim. Co się z nimi stanie? Jak ta sprawa wpłynie na ich przyszłość? Następne tygodnie były intensywne. Anna wynajęła prawnika i próbowała bronić się, twierdząc, że działała w mojej najlepszej wierze. Ale dowody były zbyt mocne.
E-maile, zeznania świadków, w tym innych pacjentów doktora Nowaka, którzy doświadczyli podobnych praktyk. Prokurator postawił zarzuty Annie i doktorowi Nowakowi. Próba oszustwa, fałszowanie dokumentacji medycznej, spisek. Anna stała się nagle mała i przestraszona, gdy rzeczywistość jej czynów zaczęła do niej docierać. 3 tygodnie po naszej konfrontacji dostałam telefon od Marka. Mamo, możemy przyjść z Zosią? Anna! Anna chce się z tobą spotkać. Byłam zaskoczona, ale zgodziłam się. Kilka godzin później siedzieliśmy w moim salonie. Ja, Marek, Zosia i Anna. Anna wyglądała na wyczerpaną i znacznie starszą niż zwykle. Jej elegancka fryzura była w nieładzie, makijaż minimalny. Pani Heleno, zaczęła formalnie, unikając mojego wzroku. Przyszłam przeprosić. Zosia bawiła się w swoim kąciku, nie zwracając na nas uwagi. Marek siedział spięty, gotowy interweniować w razie potrzeby. Przeprosić? Powtórzyłam, obserwując ją uważnie. Tak, Anna przełknęła ślinę. To, co zrobiłam, to było niewybaczalne. Nie mam usprawiedliwienia. Byłam zachłanna, egoistyczna. Widziałam tylko pieniądze, wartość tej kamienicy. Nie widziałam człowieka, który tu mieszka, który kocha to miejsce. Nie widziałam matki mojego męża, babci mojej córki. Jej głos załamał się. Prokurator zaproponował mi układ. Jeśli przyznam się do winy, współpracuję i zwrócę koszty, które poniosła pani w związku z tą sprawą, mogę uniknąć więzienia. Dostanę wyrok w zawieszeniu, dozór kuratora, prace społeczne. Doktor Nowak nie miał tyle szczęścia. On trafi do więzienia, spojrzała na mnie błagalnie. Ale potrzebuję też pani przebaczenia. Nie dla prokuratora czy sądu, dla siebie, dla Zosi, dla naszej rodziny. Patrzyłam na kobietę, która była gotowa zniszczyć moje życie dla pieniędzy, która chciała zamknąć mnie w domu opieki, odebrać mi wszystko.